Nagrałem coś, co zmusiło mnie do natychmiastowej ucieczki w opuszczonym szpitalu w Starachowicach. Opuszczony szpital w Starachowicach to miejsce, które odwiedziłem już kilkukrotnie, jednak podczas tej wyprawy czułem, że coś tutaj jest mocno nie tak. Po wejściu do obiektu serce zaczęło mi szybciej bić. Nocna atmosfera, zimne powiewy wiatru i tajemnicze ślady, które mogłyby sugerować, że miejsce miała tutaj zbrodnia, powodowały, że z każdym kolejnym krokiem w głąb szpitala czuliśmy się coraz dziwniej. W pewnym momencie zdecydowaliśmy, że udamy się na oddział chorób dzieci. To w tym szpitalu kilkukrotnie słyszeliśmy głosy podobne do płaczu dziecka i to właśnie na tym oddziale zawsze działy się najbardziej tajemnicze sytuacje. Po zeksplorowaniu jednego z pokoi i kolejnych bardzo mocnych odczytach na naszych urządzeniach usłyszeliśmy bardzo głośne huki. Chwilę później wydarzyło się to.
O.
To jest znowu to samo.
Nie, stary, może chodźmy, na serio. Ja cię teraz na serio proszę, może stąd chodźmy. Bo to jest.
Ale poczekaj, to mógł być przeciąg przecież. Uciekamy, uciekamy! Przez tą sytuację już nigdy tutaj nie wrócimy.